Patrzcie na te warzywa. Będziemy robić tortille z warzywami, z kapustą, z serem. To siada sałatka czopska, Nowogrodziec. Janek i Zosia mi to pokazali. Patrzcie tylko na to.
Kapustę rano kupiłem w Dniaku. Dwa pomidory nasze, ogórki jeszcze znalazłem. Papryka własna, cebula kupna. Słuchajcie, jednak te warzywa domowe są innej jakości. Ogórek mi najlepiej smakuje, zielona papryka też. Pomidor, no to jest wszystko poza czerwoną cebulą nasze. Sos czosnkowy, a czy czosnkowy, ale bez czosnku. O cholera, muszę dać czosnek. Czyli majo, śmietana, koperek, szczypiorek, sól, pieprz, cytryna, ale bardziej ocet jabłkowy, nie chcę się cykać. Tutaj mamy, uwaga, twaróg półtłusty i zaraz będę smażył sobie tutaj tortillę. Dałem jeszcze czosnek. Dobra, lecimy, więc tak. Tutaj widzicie, co jest. Olej, ocet, sól, pieprz, trochę cukru. Własne warzywa na świeżo, sauté, bez niczego, zostawiam bez przypraw. Sos czosnkowy, czyli co? Wielkopolski powiększony z dino. Do tego śmietana, fajna 18%. Do tego czosnek, koperek, szczypiorek, sól, pieprz i troszeczkę odrobina octu jabłkowego. Tutaj mamy twaróg półtłusty. Cudowna blokada w takim specjalnym papierze z dino. No i tortille. Robimy znaki, później zawijamy i się bawimy. Ciach, tortilla gotowa. Pierw idzie kapusta, później warzywka, twarożek i sosik. Warzywka, kapusta, pomidorek. Co tam dalej było? Cebula, ogóreczek, na to twarożek i na to sosik. Będziemy zawijać. Piękne, smaczne, zdrowe i szybkie danie, a smakuje wyrąbiaście w kosmos, niczym Yuri Gagarin. Tak to wygląda bez twarogu i bez sosu. A to tak wygląda. Pyszne, zdrowe, lekkie. Dla ludzi sukcesu oczywiście. Mam zdrowe zęby jeszcze, mam nadzieję. Proszę Państwa, tak wygląda szybki odcinek na speedzie. Styl trochę jugosłowiańsko-bułgarski. Tak mi się wydaje, oczywiście, że tak jest. Oglądam Makłowicza, on teraz podróżuje właśnie Bałkany. Ale to jest bardziej Bułgaria, czyli ulubione miejsce destynacyjno-wakacyjne dla Zosi i Janka właśnie z Nowogrodźca, bo oni tam tutaj właśnie sprzedali nam ten przepis szybki i tam jeszcze powinna być dorzucona, bo ten ser właśnie twarogowy jest, że tak powiem, kiszony. On jest w soli, w solance, on ma taki słonawy smak, który dodałem surowy. Dałem trochę więcej soli do sosu czosnkowego. Tam oczywiście dajecie napój niebiański, czyli odrobinę wody, żeby ten sos był taki bardziej nie żeleisty, ale tak bardziej, żeby było może go nawet trochę więcej, żeby trochę mógł więcej tam poprzykrywać tych cudownych, chrupiących, działkowych warzyw. Mówię, że ogórek jest najlepszy, właśnie ten szklarniowy. I tutaj jeszcze właśnie tam powinna też jeszcze w tej tortilli, w tym wrapie powinna być odrobinka kiszonej, wędzonej słoninki. Ale to może następnym razem. Big time!